Zaczyna się.
Czy minionki byli nazistami? Czy Gru był Hitlerem? Moim zdaniem tak. Moim zdaniem minionki totalnie w Auschwitz służyły. Proszę przejście tutaj. I w takich właśnie domostwach, oddal trochę, właśnie <laughs> mieszkały minionki. Pizdu. Żeby tutaj na górze był naczelny minionek. <laughs> Pokaż, pokaż. A tutaj? A tutaj minionki dostawały pożywienie, jakby one tam mieszkały na dole. Tu się wchodziło drzwiami. Chodź, chodź przejdź ze mną, chodź przejdź ze mną. I właśnie tędy wagonami przyjeżdżały w pizdu minionki, wszystkie minionki tymi torami przyjeżdżały tutaj. I tutaj są takie duże klapy i tędy minionki wchodziły do swoich baraków. Tu są baraki minionków. I tam minionek towarzysz główny, towarzysz, siedział, mieszkał. I tam miał ogólnie apartament i tam były minionki takie bogatsze. Przejdź jeszcze w jedno miejsce ze mną. Trzeba też udokumentować. A tymi torami, jak słusznie pewnie niektórzy z was zauważyli, tory nie są tylko jedne, są dwa tory. Po co jest ten tor? Już wam tłumaczę. Tędy wywożono martwe minionki. Bo tutaj tędy oknem się je wyrzucało łopatą. Pizdu. A w tym...
Najazd minionków!
Kto stworzył minionki? Pytanie sobie te zadajemy nie od dziś. Jest jedna teoria, że twórcą minionków jest ta sama osoba, która szczepi ludzi i chce ich zamienić. Nie śmiej się, naprawdę, szczepionki zamieniają ludzi w minionki. Pizdu.
Minionkę mamy!
No i tak, tak to jest, także nie szczepcie się. Bill Gates jest czortem, największym diabłem. A i Huggy Wuggy to jest chuj największy, on chce wasze dzieci zabić.
Ja już mam. Ja też. Już minionka. Sputnik, kurwa, dwa minionki.
Ja się nie szczepiłem minionkiem.
To zło, minionki to zło. Bill Gates to reptylia. Nie mogę tego mówić, bo mnie zabiją. Ludzie wyżsi, ale to reptylia.
Ludzie, w imię dobra zniszczcie firmę Universal. Wszystkie minionki mają zostać spalone. Sarajewo ma być odrodzone.
Poczekaj, poczekaj, się uspokoić. Powiedzieć zastępcą Universalu.
Kocham
I właśnie tędy wagonami przyjeżdżały w pizdu minionki, wszystkie minionki tymi torami przyjeżdżały tutaj.
W imię dobra zniszczcie firmę Universal. Wszystkie minionki mają zostać spalone.
I tutaj.
Sarajewo ma być odrodzone.
Czy widzowie pamiętają nagranie? Weź tak przechodź kamerą. Czy widzowie pamiętają nagranie, które odbyło się na torach? Gdzie pokazałem prawdę o minionkach? Jak minionki żyły, jak skończyły w Białymstoku? Czy to ukazano w bajce? Czy to ukazano w bajce? Czy była piosenka Ita w bajce? Minionki? Nie było.
Czy nie uważacie, że wszystkie zdjęcia z Bośni i Hercegowiny mają wrażenie takich sfotoshopowanych?
Zakłamanie.
Wycięto z nich każde żółte stwierdzenie, które tam było. O co chodzi?
Susan Wójcicki, kochamy cię. Nie banuj nas, proszę, nie banuj, nie banuj.
Błagam, monetyzację, prosimy, prosimy jakiś grosz na piwo.
Jaka kurwa monetyzacja, człowieku!
Błagamy.
Dobra, jakie wrażenia po filmie Minionki
Słuchaj.
Kurwa, zamieniłem.
5?
Minionki piątka.
Kurwa.
Czekaj, przejdźmy tak.
Dobrze, pij. Piankę. Dla dzieciaka.
Uważam, że Minionki piątka były
Dla dzieciaka zostawię.
No, tak zawsze, ta matka da, dam ci piankę, już kurwa ma.
fajnym filmem i myślę, że mają potencjał na kontynuację przygód minionkowych.
Ja dobre, bezalkoholowe sobie piwo, które można zmieszać potem będzie bezalkoholowym.
Co jeszcze mogę powiedzieć?
Jest kurwa czarny, można na
Chcę powiedzieć, że nie podoba mi się, że nie pokazali
A to ja
Jest dobre,
problemu Yuppie z
to piłem kiedyś, no, to jest dobre.
to jest dobre. To ma dobry smak.
tamtych czasów, czyli lata
To
Teraz to piłem, no.
2000, czyli pokolenia młodych Amerykanów dążących za karierą.
jak potem kurwa zmieszasz sobie na 6%.
Tylko pokazali jakiegoś dzieciaka?
To fajne, nigdy nie mieszałem, tylko raz piłem samo.
Jakiegoś dzieciaka? Czy Andrew Tate pokazałby wam jakiegoś
Wiesz,
Samo lata, no.
dzieciaka? Zastanówcie się, ludzie, ale nie, film fajny.
alkoholowy, sobie na procent jakiś.
Polecam. Ogólnie myślę, że dzieci by się nauczyły bardzo fajnych wartości z tych minionków.
Żeby na cały było.
I chcę jeszcze powiedzieć jedno. Zwróćcie uwagę na minionki, tam są ukryte znaki. Wiele ukrytych znaków, tam są ukryte znaki, ukryte znaczenia. I tam są litery S, U, Z, A, N, Wójcicki.
Kurwa, gang signsy. Gang signsy są!
Suzan Wójcicki, zmonetyzuj nasze filmy.
<laughs> I nie mamy kurwa kanału.
Ale kurwa.
Kocham Sarajewo.
A co z Universalem?
To jest Uniwersalem, kurwa, spalić te studio jebane. To jest kurwa ogień i palisz to kurwa, rozumiesz?
Za Bośnię i
I to się pali wszystko. Psst, psst, nie gaś, kurwa, ma się dopalić. Kocham Sarajewo, kocham, kochamy Sarajewo.
Kocham Bośnię i Hercegowinę, kocham.
Tak, proszę, kurwa.
Niech przed nimi, między nimi jest...
I zabijcie guru. Guru, kurwa, zabijcie.
Między nimi...
Susan Wójcicki, my
Mów, Szymon.
Sam mówić.
cię lubimy. Susan Wójcicki.
Szymon, mów, Szymon, mów.
Mówimy, I love you, słucham Wójcicki.
Susan Wójcicki. Give me money, give me money.
Don't ban our YouTube channel, okay? I'm new here.
Money, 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 you're funny, yeah, yeah, yeah.
I'm not a victim. I'm very good boy. Yeah.